Nie mam dla nas żadnych dobrych informacji, nawet i złych na początek, tylko fatalne. Ale zaczynam od nagrania, które zrobił ukraiński żołnierz uczestniczący w tej ofensywie ukraińskiej na pozycje rosyjskie. Żali się i mści ze względu na to, że rzucono ich na rzeź.
Дивіться, ми були Новодонецьк. Це село є таке. Факт тому, що ми зазнали поразки наших українських побратимів зазнало очень багато. Є двохсоті до шістдесяти чоловік. Факт тому, що є трьохсоті. Пожалуйста, надайте нам орудия.
Twierdzi, że było sześćdziesięciu zabitych, są też, są też ranni i że nie mają odpowiedniej broni. Proszę Państwa, nie wiem, te ataki ostatnio były dość dobrze wyekwipowane. Myślałem, że to jest fake. Wiem, że Rosjanie na szczeblu tym niskim, gdzieś tam poszczególnej drużyny, oddziału jakiegoś, potrafią taki fake, który ma być skierowany do Ukraińców, nakręcić sami. Przecież biegle władają mową ukraińską. To są ludzie, którzy do niedawna byli obywatelami państwa ukraińskiego. Ale tu się, proszę Państwa, cała brygada nagrała w podobnym tonie.
Там ни одного врага мы не видели, никого. Мы просто обстреливали минометами. Пять часов нас дроны снимали, нас с нашей стороны нашей поддержки не было. Нас не обстреливали, никто минометом не Ничего.
No i standardowe narzekanie, że nie było tej ich poddzierżki, czyli wsparcia artyleryjskiego.
Нас просто, просто кинули туда для того, чтобы, я не знаю что. Зачем, я не знаю. Мы даже с машины нас не предупредили. Танкисты не, даже не подготовились к бою, их не предупредили.
No zupełnie inaczej to wygląda z drugiej strony.
Наши их не предупредили об опознавательных знаках, которые должны быть. Благо, что мы их там встретились при высадке. И мы хоть, хоть, хоть в лицо знали друг друга, поскольку если бы этого не было, мы бы просто, не знаю, от университета танкистам поубивали бы их, поскольку нам...
Rosjanie twierdzą, że, że yy, silny był ostrzał artyleryjski ukraiński, no ale ci żołnierze są niezadowoleni.
Можно я добавлю? Как было потом уже позже сегодня утром замечено, что они знали, что пятьсот пятый батальон вяжет, и что мы туда...
To, proszę Państwa, to narzekanie jest skutkiem zaniedbań, jakich dokonało społeczeństwo ukraińskie lata całe od samego początku wolnej Ukrainy, od tych pociągów przyjaźni na Krym, gdzie nacjonaliści ukraińscy jeździli pokazywać tym z Krymu, jak powinien się zachowywać prawdziwy Ukrainiec i ich tam pacyfikowali. To, to, to od początku lat dziewięćdziesiątych Reszta społeczeństwa, oczywiście nie wszyscy uczestniczyli w maltretowaniu, porywaniu, torturowaniu ludności rosyjskojęzycznej na Ukrainie. Nie wszyscy, absolutnie. Ale, ale tolerowali, ale tolerowali. Musiało się to skończyć wojną i dziś, proszę Państwa, oni nie mają wyjścia. Oni dziś są brani na siłę, giną, ich kobiety mogą tylko tam troszkę pokrzyczeć, te, te co odważniejsze. To już jest, to już jest koniec państwa, koniec narodu nawet. Rosjanie już się śmieją, że to jest kraj czterysta cztery, jak, jak error czterysta cztery gdzieś nam wyskakuje nieraz, tak? Że ta strona już nie istnieje.